Dzień dobry, GTV Bus, Agnieszka z tej strony. Jak mogę pomóc? Niestety, pomimo tego, że może pan zabrać 40 kg bagażu, choinki nie przewieziemy.
GTV Bus, Julia z tej strony. W czym mogę pomóc? Tak, proszę pana, jeździmy z każdego adresu. Naprawdę z każdego. Swornegacie? Tak, jeździmy również tam.
Pani Grażynko, spokojnie. Nasz kierowca odprowadzi panią pod same drzwi, ponieważ tak dbamy o nasze opiekunki. Nie, wcale nie szuka nowej żony.
Dzień dobry, GTV Bus, z tej strony Ola przy telefonie. W czym mogę pomóc? Zimna wódka? Wie pan co, nie możemy pić w pracy. Ale bardzo dziękuję za propozycję. Ach, miejscowość Zimna Wódka, tak, oczywiście. Jutro tam po pana będziemy.
GTV Bus, Magda z tej strony, w czym mogę pomóc? Tak, oczywiście, zabieramy paczki. Węża? Bardzo mi przykro, ale nie zabierzemy węża. Dziękuję, do widzenia. Węża. I ucieknie jak ostatnio.